Witaj, drogie światło. Dziś anioły przyniosły dla ciebie głęboko transformującą wiadomość. Prawdę, która może dotknąć serca i przynieść światło w chwilach niepewności. Dziś anioły ujawniają, co kryje się za milczeniem tej osoby, prawdę, której nie powiedziała ci. I właśnie o tym będziemy rozmawiać. Drogie światło, zrozum, że milczenie osoby, którą tak bardzo kochasz lub z którą chcesz się połączyć, nie jest czymś, co należy interpretować jako definitywne oddalenie lub brak zainteresowania. W rzeczywistości anioły poprosiły mnie, bym uwydatnił głębszą prawdę, prawdę, którą być może jeszcze nie wziąłeś pod uwagę. Milczenie, często, jest odzwierciedleniem wewnętrznych trudności, przez które ta osoba przechodzi. To nie chodzi o ciebie, ale o to, co dzieje się w jej wnętrzu. To, co jest pewne, to że prawdziwy powód milczenia jest bardziej złożony, niż się wydaje. Możliwe, że ta osoba boi się pokazać swoje uczucia. Może to, co czuje, jest tak silne, tak intensywne, że boi się stracić kontrolę nad tym, co się dzieje. To, co pokazują mi anioły, to, że to milczenie nie wynika z braku miłości czy troski, ale dlatego, że w pewnym sensie ta osoba walczy sama ze sobą. To, co czuje, jest czymś, z czym nie wie, jak sobie poradzić. Istnieje głębokość uczuć, z którą nie wie, jak sobie poradzić, i dlatego decyduje się oddalić, licząc na to, że czas lub dystans rozwiążą to, czego jeszcze nie potrafi zrozumieć o sobie. Teraz wyobraź sobie na chwilę, że jesteś w stanie skontaktować się z tą osobą w sposób, który nie jest inwazyjny, ale pełen zrozumienia. Jeśli stoisz w obliczu tej sytuacji, pamiętaj, masz moc, by otrzymać światło i jasność tego, co się dzieje. Co powiesz, aby na chwilę się zatrzymać i z czułością zastanowić się, co dzieje się w życiu tej osoby i w twoim własnym sercu? Jeśli czujesz, że ta wiadomość dotyka twojej duszy i chcesz podzielić się swoimi emocjami lub myślami, napisz w komentarzach „Akceptuję światło aniołów” i wspólnie wzmocnimy tę transformującą energię. Jednocześnie pamiętaj, że czas ma swoją rolę.
Często sytuacje najbardziej złożone potrzebują trochę czasu, by zrozumienie wyszło na powierzchnię. Jeśli możesz, weź teraz głęboki oddech i pomyśl o czasie jako narzędziu uzdrawiania. Anioły pokazują mi, że wcześniej czy później ta osoba zostanie wezwana do zmierzenia się z tym, co ukrywa w sobie, rzeczywistością uczuć, które starała się ukryć. Milczenie może być w rzeczywistości zwiastunem czegoś znacznie głębszego, co ma się wydarzyć. Wiem, że czasami słowa wydają się niewystarczające, szczególnie gdy chodzi o coś tak głębokiego i złożonego. Kiedy ktoś czuje tak wiele, ale nie wie, jak to wyrazić, milczenie może być jedyną opcją, która wydaje się bezpieczna. Ale anioły mówią mi, że milczenie nigdy nie jest ostateczne. Ta pustka komunikacyjna nie potrwa wiecznie. W pewnym momencie prawda zostanie ujawniona, a ty będziesz gotów, by ją usłyszeć i zrozumieć w nowy sposób. Teraz wyobraź sobie, jak to będzie, gdy to milczenie wreszcie zniknie. Co spodziewasz się usłyszeć od tej osoby? Jak się poczujesz, kiedy w końcu zrozumiesz, co trzymała w sercu? Czy ta rewelacja będzie tym, czego się spodziewałeś, czy przyniesie nową perspektywę na całą sytuację? Czego dowiesz się o sobie w tym momencie spotkania? Z dnia na dzień ta osoba zbliża się do momentu, w którym nie będzie już w stanie ukrywać się dalej. Ciężar milczenia, wątpliwości i wewnętrznych lęków zostanie w końcu zdjęty przez odwagę, by być prawdziwym. Ale oto najważniejsze pytanie. Czy będziesz gotowy na to? Będziesz gotów, by zmierzyć się z emocjami, które pojawią się, gdy milczenie się skończy? Jak zareagujesz, gdy ta ukochana osoba w końcu otworzy serce i podzieli się z tobą prawdą, którą przez cały czas ukrywała? Proces uzdrawiania wiąże się z czasem, a wszyscy mamy momenty, kiedy potrzebujemy przestrzeni, by przemyśleć i zrozumieć nasze najgłębsze emocje. To jednak nie oznacza, że miłość i więź między wami zniknęły. W rzeczywistości milczenie jest często drogą do głębszego zrozumienia i wzrostu. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że milczenie może być sposobem ochrony? Często, gdy słowa są trudne, milczenie jest wszystkim, co pozostaje. Ale to nie oznacza, że więź miłości, która istnieje między tobą a tą osobą, została zerwana. Wręcz przeciwnie, milczenie może być najgłębszą formą ochrony, przestrzenią, w której oboje możecie przetworzyć swoje uczucia bez pośpiechu, bez osądzania. Choć milczenie może wywoływać dyskomfort, jest również szansą na odnowienie i uzdrowienie. Gdy słowa nie są możliwe, energia, która jest dzielona w milczeniu, jest jeszcze potężniejsza, ponieważ pochodzi prosto z serca. Ta cicha przestrzeń jest również zaproszeniem do spojrzenia w głąb siebie, zastanawiając się nad własnymi emocjami, oczekiwaniami i tym, czego naprawdę pragniesz od tej więzi. Jeśli czujesz, że ten moment nadchodzi i chcesz być w pełni gotów, polub, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby otrzymywać więcej takich wiadomości. Razem, z otwartym sercem, przyjmijmy błogosławieństwa aniołów i pozwólmy, by ta energia uzdrawiania i przemiany dotarła do wszystkich, którzy potrzebują pociechy i duchowego przewodnictwa. Wiem, że anioły są przy tobie w tym momencie i że poradzisz sobie z każdą sytuacją, która się pojawi. Prawda nadchodzi w twoim kierunku, a z nią pokój i jasność, aby podjąć właściwe decyzje. Ale do tego czasu pamiętaj, by dbać o siebie. Miłość, którą zasługujesz, jest gdzieś blisko, czekając, by zostać ujawniona. A mądrość, którą masz w sobie, będzie kluczem do zrozumienia i przyjęcia tego, co nadchodzi. Wierz dalej, a zobaczysz, że milczenie jest tylko przygotowaniem do wielkiego objawienia, które ma nastąpić. Teraz, drodzy, przygotujcie się. Moment zmiany nadchodzi. Objawienie jest blisko, a gdy to się wydarzy, będziecie w pokoju ze sobą, gotowi na to, co nadchodzi. Nadal wierzcie, że wszystko dzieje się w odpowiednim czasie i że wiadomości aniołów zawsze przychodzą w momencie, gdy ich najbardziej potrzebujemy. Pamiętajcie, że miłość to nie tylko słowa. Często chodzi o to, co pozostaje w sercu, nawet w milczeniu. A ty jesteś gotowy, by otrzymać prawdę o tej miłości. Prawdę, która będzie wyzwalająca i transformująca. Anioły już zaczęły działać, by ten moment nadszedł, a gdy się wydarzy, będziesz wdzięczny, że byłeś cierpliwy i pełen zrozumienia. Prawdziwa miłość jest taka. Może przez jakiś czas być cicha, ale na końcu zawsze się ujawnia w sposób zaskakujący. Teraz napisz w komentarzach „akceptuję tę wiadomość od aniołów” i podziel się swoimi emocjami z nami. Razem wzmocnijmy tę sieć pozytywnej energii, która tworzy się wokół nas. Drogie światło, dziękuję Ci ogromnie, że jesteś tutaj dzisiaj. Światło aniołów oświetla Twoją drogę, a ty jesteś coraz bliżej zrozumienia wszystkiego, co dzieje się w twoim życiu. Wciąż wierz w siłę boską, która cię prowadzi, i wiedz, że najlepsze dopiero nadejdzie. Niech pokój i błogosławieństwa aniołów napełnią twoje życie miłością, radością i mądrością. Niech milczenie zostanie przełamane, a ty otrzymasz objawienie, na które czekałeś. Amen.